Hejka! Ogólnie, kochani, byłam dzisiaj w takim sklepie Popmart. Tak, Popmart. Poczekajcie, bo mi włosy tu lecą. Popmart. No i ogólnie kupiłam sobie z Popmartu. Tak, to jest Popmart. Pamiętajcie, Popmart. Z Popmartu możecie sobie kupić takie właśnie Lafufu. Przepraszam, Labubu. To jest oryginal Labubu, to nie jest żadne Lafufu. Zaraz zresztą zobaczycie. Zdejmę z torebusi Louis V, tak, Chanel, Louis V, no coś takiego. Tak. O, patrzcie, kupiłam oryginal Labubu. A, nie przedstawiam się, jestem Karyna. Tak, Karyna z kanału Karyna Surprise. No i tak, słuchajcie, tutaj jest nawet napisane, że to jest Labubu Original. O, i tutaj są te. Ja najbardziej oczywiście bym chciała tego Secreta, ale w sumie też różowego. Więc otwieramy. Macie tutaj dowód. I tak, to, to niby miało być kremowe, ale to jest pomarańczowe na żywo, no. Ta twarz i ten. E, tutaj jest Popmart, macie napisane, to jest original. Macie tutaj Labubu Original, tu jest kod kreskowy. Tutaj jest takie puste, no. Tutaj jest to, co bym chciała. Bym chciała najbardziej różowy. To jest niby żółte, ale to jest chyba beżowy. I no, i ten secret bym chciała oczywiście. No i tu macie Popmart. No, otwieramy. O, kolejny dowód Labubu Original. Tak, specjalnie nie patrzyłam. Oj, coś mi ostrość w telefonie zepsuło. Specjalnie nie patrzyłam na karteczkę, bo zawsze karteczka zdradza. W każdym razie coś czuję, że tu jest ten secret albo ten różowy. Dobra, więc patrzcie. Matko Boska, Karyna się podnieciła. Zobaczcie, co tu jest. No, więc tak, miałam zapowiedzieć tak, że wy pierwszy się zobaczycie, no ale wiecie, ja jestem Karyna, ja musiałam pierwszy zobaczyć. Karyna Surprise! Tak, kochani, Boże, ja go już sobie przyczepię. No chyba go nie przyczepię jednak, bo tutaj coś ten... Ale patrzcie, jaki ten teges, patrzcie, no normalnie, prawdziwy Labubu. I to jest oryginal. No, ja wam mówię, to oryginal. Patrzcie, jaki ryjek. No, także Popmart. Ja go kupiłam dokładnie za chyba pół euro. Mhm. Z Popmartu. Takie oto coś. A nie, półtora euro. No. No, wiecie o co chodzi. Popmart. Może tego nie przyczepię, ale postawię. Nie stoi. W torebce będzie. Pa!